Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W tym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się przede wszystkim o królu mediów i wpadek Ryszardzie Petru. Według niego obowiązującą konstytucją jest ta, która ma dwieście dwadzieścia pięć lat, czyli konstytucja trzeciego maja z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Taki post umieścił pan Ryszard Petru na swoim Facebooku. Podobno post został zmieniony osiem razy, by w końcu wynikało z niego coś sensownego. Niestety w komentarzach pod tym postem pan Ryszard również nie zabłysnął. Napisał, że konstytucja z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku ma dwieście dwadzieścia pięć lat. Za chwilę powstały oczywiście tweety ośmieszające pana Petru oraz tłumaczenia w telewizji, dlaczego doszło do takiej pomyłki. Pani Kamila Gasiuk-Pihowicz, znana także pod pseudonimem Myszka Agresorka, tłumaczyła pomyłki pana Ryszarda tym, że on jest bardziej zapracowany od prezydenta, że pomyłki się zdarzają i pan Petru korzystał z czyjejś pomocy i tak to się skończyło. Nie wiem, co to wszystko ma do wiedzy historycznej pana Ryszarda i do, powiedzmy, inteligencji. Wystarczyło sprawdzić w internecie, czy daty się zgadzają i nie byłoby tematu, ale nie myślcie, że to koniec. Pan Tomasz Trzaska umieścił tweeta z wypowiedzią pana Petru odnośnie tego, co myśli o tym, że w P O mówią na niego kanibal. Skomentował to w ten sposób. Ja niczego nie jadłem, co jest moje. Ostatnim tweetem o panu Petru jest tweet Tomasza Lisa, w którym możemy przeczytać. Znacznie bardziej przydaje się w parlamencie doświadczenie z realnego świata niż doświadczenie osób, które siedzą tam po szesnaście lat. Mówi to osoba, która według różnych źródeł zarobiła milion złotych w dwa miesiące. Jestem takiego samego zdania co pan Maciek Wąsik. Bez Ryszarda Petru byłoby po prostu nudno. Kolejny tweet wysłał pan Tomasz Lis, w którym czytamy słowa tym razem pana Grzegorza Schetyny. Największy błąd P O ostatnich ośmiu lat? Uwierzyliśmy, że będziemy wygrywać wybory. Nie słyszeliśmy, czego ludzie oczekiwali. Później w twicie Platformy Obywatelskiej czytamy kolejne słowa pana Grzegorza. Przeciwnikiem opozycji jest PiS. Polacy oczekują, żebyśmy skutecznie odebrali im władzę. Najwidoczniej pan Grzegorz dalej nie nauczył się słuchać Polaków. T V N dwadzieścia cztery bis udostępnił na Twitterze bardzo ciekawą wypowiedź Bronisława Komorowskiego, w której wprost powiedział, że jeśli chodzi o zmianę konstytucji, to sprawą zasadniczą jest to, kto to proponuje. Zdumiewa mnie to, jak bardzo prawdziwe są to słowa. P O już w czerwcu wymyśliła, jakim tutaj sposobem mieć większość w Trybunale Konstytucyjnym i nikt nie miał nic przeciwko. Jestem przekonany, że gdyby P O robiła to, co teraz PiS, to nikt nie miałby nic przeciwko temu. Rafał Ziemkiewicz napisał, że niby w programie Tok F M pan Żakowski powiedział, że kot powinien być jak Hamas.
Nie uwierzyłem, wiecie, Hamas to sunnicka organizacja niepodległościowa, uznana przez U S A za organizację terrorystyczną. Za swój cel uważa utworzenie niepodległego państwa Palestyna wszelkimi dostępnymi środkami, czyli przez między innymi morderstwa i zamachy. Sprawdziłem, czy on tak naprawdę powiedział i rzeczywiście to prawda. Jakby co, to link jest w opisie pod nagraniem. Pan Kosiniak-Kamysz z P S L powiedział, że polska żywność do obozów uchodźców. Tu mamy możliwości. Celnie skomentował to Jan Kowalski, smalec i wieprzowina. Tweet Polskiej Agencji Prasowej. Nowoczesna, P S L, Inicjatywa Polska, S L D, Zieloni, P D, S D przystąpiły do założonej przez K O D koalicji Wolność, Równość, Demokracja. To jak to w końcu jest? K O D jest oddolnym ruchem społecznym, czy stworzonym przez partie opozycyjne narzędziem do obalenia rządu? Skoro jesteśmy już przy kodzie, to pan Mateusz Kijowski podał dalej tweeta użytkownika Szczerze Mówiąc, w którym pan Mateusz mówi: nieładnie jest obiecywać hashtag rodzina pięćset plus na każde dziecko i dawać na połowę. Powiedział człowiek, który nie płaci alimentów. W ogóle wiecie, że pan Kijowski miał się pojawić w T V P? Nie pojawił się, bo podobno T V P zmieniła warunki i zaprosiła oprócz niego jeszcze drugiego gościa, pana Mariana Kowalskiego. Pan Kijowski tłumaczył się, że nie warto tam chodzić, przyznał rację użytkownikowi Matador sto dwa, że rozmowa z Kowalskim jest poniżej godności każdego przyzwoitego człowieka. W tej sprawie podzielam opinię pana Wojciecha Biedronia. Na koniec zostawiłem najdziwniejszego tweeta, którego w tym tygodniu przeczytałem. Nie wiedziałbym o tym, gdyby nie jeden z moich widzów, pan Dominik, nie napisał mi tego na Facebooku. Pan Piechociński wysłał taką odpowiedź do T V N dwadzieścia cztery. A może by tak podpalić jakiś budynek publiczny, żeby wprowadzić stan nadzwyczajny? Wydaje mi się, że ktoś panu Januszowi przejął konto, bo w tym tygodniu napisał nawet dziwniejszego tweeta w odpowiedzi do pana Szejnfelda. Spoko, pal na pewno naoliwiony, żeby mniej bolało. To wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli w przyszłym tygodniu natkniecie się na jakieś dziwne, śmieszne lub bulwersujące tweety, to jeśli chcecie, możecie udostępnić mi te linki na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.